Siemanko widzowie, dzisiaj tak, odcinek z farminga. Będą siewy sorgo. I tak, chwila. Ten siewnik Horscha jednak był wadliwy i nie działał, to weźmy takiego farmeta sobie. Aha, czyli na podorywkach będzie to robić nam. Jak zgaduję. No i wałowania wymaga, super. I chwasty zaczęły się od razu pojawiać. Czyli ten siewnik sieje, ale na podrywce. To dobra, w dupie z tym, ale musi tak jakoś iść. Nie wiem czasem, czy ja wozu do gnojówki też nie pożyczę i sobie nie kupię, by mieć lepsze stadium nawożenia. Dobra. Jedziemy. Dalej. No tak będzie trochę to wolno szło, ale no nie poradzę na to. Sąsiad ile ma kamieni na polu, nie to co u mnie. A, dobra. To nie wiem, że jak ja naciskam F1 i mi się pokazuje menu sterowania tym wszystkim, całym bajzlem. A jak nie wymaga wałowania. Dobra, tam zasieję to się, znaczy się zwapnuje to się kiedy indziej. Ale sorgo będziemy robili na mąkę.
Czyli pewnie dosyć dużo będziemy potrzebowali tego. Jeszcze tam w trakcie będziemy tą kukurydzę sprzedawać sobie pociągiem. Właśnie, o. Tego mi brakowało. Kogutów. Teraz będzie fajnie to wyglądać. Czekaj. A dobra. Zmiana kierunku jazdy w Fendzie. A pół hektara mało tych ziaren sorgo jest. Nie wiem, czy w Polsce się sieje sorgo, ale wiem, że na pewno zboża to się sieje. Dobra, i jedziemy dalej. Jednak ten Horscha, szczerze nie wiem. Nie dla mnie. Tego Bednara następnego będę kupywać. No bo jak będę tutaj już to gospodarstwo robić, to na dwa siewniki będziemy jeździli. Jeszcze też planuję tego. Sobie na prywatnym Insta. Przyszły wiadomości. Dobra, ten. Także no. Jedna fucha już odwalona. Jedno pole znaczy się. Na jednym to mi rosnął ten cytujący Riza Rafałki. Riza z Royal Racing. Pozdrawiam cię ogólnie. Albo Rafiki, nie wiem. Jak on to już mówił. To na podorywce. Okej, zasiana podorywka to jest jak gdyby... A, dobra, na podorywce też może być siane, okej.
Ładnie idzie ta robota. Też dosyć szybko dość. Jednak mody z serwera u Mastera się przydały trochę. Czyli to wyłączenie tej prawdziwej prędkości, nie żeby coś. To właśnie u nich było zajebiste, że ja normalnie sobie ten buraki cukrowe kopałem z prędkością tego. Ile tam było? Czaj. Chyba z full prędkością na Holmerze. Jak gdybym Kolosusem cisnął, no to co? To Kolosusem to w 5 sekund wykopał, bo te kombajny Lizard, Colossus to one dość szybko kopią. Idzie to nieźle z tym farmetem ten Fendt. Jakby ktoś się pytał, czemu to ma taki dziwny kolor, to taki mi się podobał. Jakoś nie wiem. Jakoś na TikToku raz niebieskiego Fendta widziałem, to teraz do każdego save'a w farmingu sobie to przenoszę. Z ciągnikami, bo kombajny to akurat, nie wiem, z modów się nie da zmienić tych starszych, a Ideal fajnie też wygląda na takim niebieskim. To bardziej taki, nie wiem, ni to turkus, ni to granat w sumie. Taki ciemny turkus to jest dosyć mocno. Ajajaj, trochę brakło mi. Przypał. Jest podwójna dawka nawożenia? Nie ma. To szkoda. Na Precision Farming fajnie by to działało. Ale Precision Farming, nie wiem, jakieś super to nie jest. A jedyne plusy to ta beczka Garanta i opryskiwacz John Deere'a. Co jest z tym Fendtem? Nie tak jest.
Taki czarny, nie wiem, brązowy bardziej kolor. A że 5 dych takim starociem da się polecieć, to nieźle. Jak ja to mówię, że nie polecieć, tylko polecić. Wiem, że to oznacza coś innego, ale ja tak dla żartów mówię. Może jakiś kontrakt na zasiewy będzie? Fajnie by było. Ty, ile tego jest? Odchwaszczanie, odchwaszczanie. Tym szalekiem sadowniczym. Ty, opłaca się. 6,91. Gdzie to jest? A, bliziutko. Myślałem, że dalej. <clears throat> A na pewno mam jakieś już teraz około 20 hektarów. Znając życie. I tak bym połączył sporą część tych pól różnych. O, prawie super. Dobra. Ja nie mogę. Dobra, już. I siejemy. 86 i 88 jeszcze do obsiania będzie. Ale to poza odcinkiem raczej, o ile nie wiem, czy teraz już nie przekroczyłem limitów. Nie, tam 12 minut.
<clears throat> Jak tam filmik na ety. Nieciekawie. Dwa odcinki sobie nagrać na tą niedzielę i fajrancik. Jeszcze to będzie trzeba zwałować, o aż. Szkoda, że tych większych ciągników nie mam, bo tak to by mi chwilę, moment to zajęło i tyle. A tak to co? A tak to muszę siać trochę tego. No i co? Jakoś to tam idzie. Ej, w sumie. O, ale teraz opór na miniaturce jest. To będzie miniaturka tych siewów. Będzie sorgo robione na mąkę. A z tej mąki na chleb. Oj, wtedy to się tak dorobię. Tych pieniążków. O, dobra, jednak trochę sieje. Wał uprawny jakiś może mam. Weźmy na razie, dojedźmy do końca tego. Skrawka tej ziemi. W razie czego to nawet ustawię sobie czas na 0. Wał uprawne. Tego Gitlera. Ten Dalbo by się najbardziej opłacał. Jeszcze miałem Komaxa jakiegoś. To tego Komaxa może bym sobie z modów zainstalował, to też by było dosyć sporo. Nie wiem, wałowanie jest fajne, ale takie monotonne trochę. Ty, teraz to super wygląda ten fędzior. Nie wiem, szczerze to ja się zastanawiam, czy se na chwilę nie wyciszyć się, chudu wyłączyć i se nagrać ten TikToka.
Dobra, tyle to wystarczy. Pewnie będzie jakieś 20 sekund ponad. No, taki jeden dowolony dźwięk jest. Tylko muszę ten... Chyba to jest ten, ale I don't know. Dobra, kurde. <laughs> Tyle się z nasion przez chwilę było, jaki rok mamy. Ale szybko idzie z tym siewem, kurde. Dobrze, że kupiłem ten siewnik Farmeta jednak. O, przez chwilę było tyle nasion, co mój rok urodzenia, czyli że 2007. A przez chwilę tyle, co rok urodzin kaczki. Znaczy się rok narodzenia się kaczki, mojego kolegi najlepszego. Czyli 2006 teraz jest. Dobra, tak, ile mamy tego materiału? A jakieś tam dwa pola można tu zasiać, żeby coś. Czekaj, gdzie to coś z tym nawiezieniem jest? 86 może. Nie muszę nawozić w pełni, ale... Ten. Ale jedziemy tam siać szczerze.
O dobra, teraz będzie git. Nie będę musiał się pierdzielić z tym, z szukaniem tekstu. Znaczy się z szukaniem dźwięku. Bo te dźwięki na TikToku czasami tak działają, że raz jakby chciały, a raz jakby nie mogły. Tutaj będzie ładnie. Na ładnej glebie. Zasiane to. Wódka, cytrynówka, wow. Kurde, FS25 już ma powstawać. Serio? Dobra, czekaj. By się nie wpierdzielić w ten rzepak za bardzo. I tak weźmy, nie wiem, podjedźmy tak, że zrobimy tak dosyć prosto. By po prostu nie wpierdzielić się w rzepak na tamtym polu, co jest. No git to wygląda już. Wódka, cytrynówka, wow. Nie żeby coś, ale to wygląda, to tak wygląda trochę jakby tego. Mam. Tak wygląda to trochę jakby to było talerzowane. Po tej teksturze siewu. Te pole obsieję, pewnie jeszcze te wielkie, ale nie wiem. Bez wołowania ile? Dobra, maksymalne nawożenie ma. Ale zajebiście się ustawiłem, nie?
Co jest nie tak z tym, że na jednej części pola jest takie bardziej jasne, a na drugiej takie bardziej ciemne? Ale jak prosto, linijki, kurde. Wódka, cytrynówka, wow. To uczucie, gdy muzyka z TikToka ci wejdzie za mocno w umysł. Tam jeszcze. Oj, te pole fajnie by się robiło. A z 4 hektarów byłoby sorgo. I to dosyć dużo. Ale i moc jak co, fajny ten Fendt jest. Pewnie znając życie, to poza odcinkiem obsieję dużą część areału mojego. Chociaż dobrze, worki na nawozy mam tanie teraz. <laughs> Czeskie big bagi. A to od pioniera to się nie opłaca. Ziarna, szczerze, no dość się opłacają. Szkoda, że polskich big bagów nie ma, bym też poznał cenę nawozów w Polsce. W FS-ie drogie te nawozy są, kurde. No, kurde, no, naciśnij. Ctrl W i jedź. Dobra, weźmy to, zamknijmy. Fajnie wygląda to, owszem, nie będę mówić, że nie. Akurat te Fendy tak fajnie wyglądają. Ty, bo tutaj ta gleba coś taka nierówna. <laughs> To nic zmulczowane nawet nie jest. O dziwo. Sąsiadów ile kamieni. No 45 jest jeszcze jako tako to zadbane. Ale ja nie wiem czasem, czy ja nie kupię jakiegoś terenu z tymi domkami i sobie tego nie sprzedam. W cholerę. My więcej mieć hajsu. Jakoś to idzie nieźle. Ten Fendt z tym siewnikiem Farmeta. Żniwa w sierpniu były. Chociaż wątpię. Pewnie znając życie, gdy był wrzesień. Potem by się na chleb to sprzedawało. To jest pomysł na biznes, dosyć spory dość. No git jest. Kurde, ale ty. Miota tym nieźle.
Trochę wystaje z tego silnika, ale już walić. Kurde, ale mało to zużywa dość tego nawozu. Nie żeby coś. 28 minut, dobra. Ja na razie kończę, to na tyle. Se poza odcinkiem to zrobię, cześć.